20 lat temu naród francuski odrzucił traktat konstytucyjny dla Europy. Wasze referendum odbiło się echem na całym kontynencie. Jako młody działacz patriotyczny byłem wtedy tu, we Francji. Tak jak jestem tu teraz, razem z wami. Cieszyłem się, że duży naród wysłał znak sprzeciwu wobec Brukseli, wobec biurokratów, którzy gardzą normalnymi ludźmi. Niestety partie systemu niedługo potem zdradziły wybór waszego narodu.
Il y a 20 ans, le peuple français a rejeté le traité constitutionnel pour l'Europe. Votre référendum a résonné sur tous les continents. Jeune militant patriote, j'étais ici en France à l'époque, tout comme je suis ici avec vous aujourd'hui. J'étais heureux qu'une grande nation envoie un fort signal d'opposition à Bruxelles, aux bureaucrates qui méprisent les gens ordinaires. Malheureusement, les partis du système ont rapidement trahi les choix de votre nation.
Podobnie kilka dni temu Polacy odrzucili w naszych wyborach prezydenckich kandydata globalistów. Rafał Trzaskowski to taki nasz Gabriel Attal. Był mocno wspierany przez panią von der Leyen i międzynarodową oligarchię. Mieliśmy rekordową frekwencję. Jak mówicie tutaj, kiedy naród głosuje, naród wygrywa.
De même, il y a quelques jours, les Polonais ont rejeté le candidat mondialiste lors de notre élection présidentielle. Rafał Trzaskowski, c'est notre Gabriel Attal. Il était fortement soutenu par Madame von der Leyen et l'oligarchie internationale. Nous avons enregistré une participation record. Et comme vous le dites ici, quand le peuple vote, le peuple gagne.
Zwycięstwo było możliwe dzięki wielkiemu zjednoczeniu polskich patriotów. Nasz kandydat zajął trzecie miejsce z 3 milionami głosów. Nasi wyborcy byli decydujący. Masowo zagłosowali przeciw globaliście w drugiej turze wyborów prezydenckich.
Cela a été possible grâce à une grande alliance des patriotes polonais. Notre candidat est arrivé troisième avec 3 millions de voix. Ses électeurs ont été décisifs. Ils ont massivement contré contre les mondialistes au second tour.
Będziemy walczyć, by to zwycięstwo nie było zmarnowane. Tak jak Zjednoczenie Narodowe walczy od dekad za Francuzów, by wola Francuzów była rzeczywiście wysłuchiwana.
Maintenant, nous allons lutter pour que cette victoire ne soit pas gâchée. De même que le Rassemblement national lutte depuis des décennies pour les Français, pour que la volonté des Français soit véritablement entendue.
Kilka dni temu spotkałem się z naszym nowym prezydentem Karolem Nawrockim. Zapewniłem go o gotowości do współpracy dla dobra Polski. Nowy prezydent od razu jasno powiedział pani von der Leyen, że musi szanować suwerenność państw narodowych. Będziemy walczyć, by tak było i kontrolować władzę.
Il y a quelques jours, j'ai rencontré le nouveau président de la République, M. Nawrocki. Je l'ai assuré de ma volonté de coopérer pour le bien de notre nation. Le nouveau président a immédiatement fait comprendre à Mme von der Leyen qu'elle devait respecter la souveraineté des États-nations. Nous lutterons pour cela et pour contrôler le pouvoir.
Przykład zjednoczenia narodowego uczy nas, jak ważne są konsekwencje i ciężka praca. Gdy Marine Le Pen została przewodniczącą partii, nie miała żadnego posła w Zgromadzeniu Narodowym. Jednak w każdych kolejnych wyborach dostawała lepszy wynik. Dziś jesteście pierwszą siłą we Francji. Brawo dla was! To owoc wspólnego wysiłku milionów francuskich patriotów.
L'exemple du Rassemblement national nous enseigne l'importance de la patience et du travail acharné. Lorsque Marine Le Pen est arrivée à la tête de votre parti, elle n'avait qu'un seul député à l'Assemblée nationale. Cependant, à chaque élection suivante, elle a obtenu un résultat meilleur. Aujourd'hui, vous êtes les premières parties de France. Bravo à vous! C'est le fruit de l'effort collectif des millions de patriotes français.
My też kilka lat temu nie mieliśmy ani jednego posła. My też w każdych kolejnych wyborach dostajemy lepszy wynik. Dziś jesteśmy trzecią siłą polityczną w Polsce. Jesteśmy gotowi, by wkrótce wziąć odpowiedzialność za państwo.
Nous aussi, il y a quelques années, nous n'avions qu'un seul député. Nous aussi, à chaque élection suivante, nous obtenons un meilleur résultat. Aujourd'hui, nous sommes la troisième force en Pologne. Nous sommes prêts à assumer bientôt la responsabilité de gouverner notre pays.
Za 2 lata i Francję, i Polskę czekają wybory decydujące dla naszej przyszłości. Wierzę, że wtedy spotkamy się tutaj ponownie, już jako siły rządzące w swoich krajach. Razem pogonimy globalistów. Oddamy władzę w naszych krajach naszym narodom. Jeśli wydarzy się to w dwóch dużych krajach europejskich jednocześnie, możemy naprawdę zmienić Europę.
Dans 2 ans, la France et la Pologne seront confrontées à des élections décisives pour notre avenir. Alors, nous nous reverrons ici en tant que dirigeants de nos pays. Ensemble, nous chasserons les mondialistes. Nous redonnerons le pouvoir à nos nations. Si cela se produit simultanément dans deux grands pays européens, nous pourrions changer véritablement l'Europe.
Zatrzymamy zalew imigrantów.
Nous arrêterons la submersion migratoire.
Odrzucimy Zielony Ład.
Nous rejetterons le pacte vert.
Będziemy bronić naszej suwerenności i naszych tożsamości narodowych.
Nous défendrons notre souveraineté et nos identités nationales.
Zbudujemy przyszłość godną naszych wielkich przodków.
Nous bâtirons un avenir digne de nos grands ancêtres.
Razem przywrócimy bezpieczeństwo naszym dzieciom.
Main dans la main, nous redonnerons la sécurité à nos enfants.
Vive la Pologne! Vive la France!